Muffina, oddawaj, to moje! Ale przecież ja sobie to kupiłam, Muffina! Nie przypominam sobie. Czemu zawsze jesteś dla mnie taka niemiła? Czemu zawsze ty tyle marudzisz? Dziewczynki, koniec kłótni, śniadanie czeka. Idziemy, mamo. Szybko jedzcie kanapeczki dla was. Kanapki, znowu. O, moje ukochane śniadanko, a w twoim wykonaniu zawsze to smakuje najlepiej. A ty zawsze musisz być taką lizuską? O, moja kochana córa. Nie jestem lizuską. To się nazywa po prostu bycie miłym. Też kiedyś powinnaś spróbować.
Trzymaj troszeczkę magicznego pyłu.
Ble, fuj, idź mi z tą cukierkową tęczą, bo jeszcze mnie czymś zarazisz. Nie. Muffina, czemu nie jesz śniadania? Bo zostało skażone przez nadmiar cukru. Czy ja pomyliłam cukier z solą? Nie, chyba nie. A może? Nie, w tym byłam wczoraj, w tym byłam przedwczoraj. To nosiłam wieczorem. No nie, mamo, znowu nie mam się w co ubrać. Mamo, podwyższysz mi kieszonkowe? Sól? Cukier? Co ty robisz? No jak to co? Podpisuję sól i cukier, żebym znowu nie posłodziła ci kanapek. Ale przecież nie o to mi... Ech, nie o to mi chodziło. O, tato!
O nie, zauważyła mnie.
Mam sprawę.
Mamy zapytaj.
Ech. Okej, wszystko sobie powtórzyłam przed dzisiejszym sprawdzianem. Szykuje się kolejna szóstka. Dzięki, Żabka, za pomoc. Sprawdzian? O nie, zapomniałam o tym. Udam, że zachorowałam i nie pójdę do szkoły. A ty? Ani słowa rodzicom.
Tak jest, no bo nie chcę, żeby stała mi się krzywda.
No dziewczynki, jesteście gotowe do wyjścia? Tak, jak zawsze na czas. <clears throat> Wiesz co, <clears throat> ja dzisiaj strasznie słabo się czuję. Chyba nie mogę iść do szkoły, bo chyba bierze mnie choroba.
A ty co tydzień nie mówisz tej samej śpiewki?
I to jeszcze przed sprawdzianem?
Pewnie z matematyki.
No bo wiesz, to wina tej klimatyzacji, tak. W szkole cały czas tak strasznie wieje, że mnie przewiewa i to dlatego się źle czuję. Ale my przecież nie mamy klimatyzacji w szkole. Cicho, nie wtrącaj się. Dobra.
Pewnie cię przewiało, bo nie nosisz swetra na plecach.
Ale w sumie wiesz, mnie klimatyzacja też potrafi przewiać. Klimatyzacja bywa zdradliwa.
Co ty, kochanie, nie daj się jej nabrać na te nastoletnie numery. Że ona nawet klimatyzacji w szkole nie ma.
Masz rację. Muffina, wkładaj sweter i do szkoły.
I jeszcze tą grubą kurtkę załóż.
Ale mamo! Bez dyskusji. To nie fair! Gdyby to powiedziała Muffina, to byście jej pozwolili nie iść do szkoły.
Może dlatego, że ona codziennie chodzi do szkoły.
I nie kłamie.
I nie kłamie.
Oraz nie wmawia ojcu, że chodzi na lekcję hiszpańskiego i nie bierze od niego kasy na nowe spodnie. Życie jest niesprawiedliwe. Słuchaj, kochanie, może ja byłam za surowa? Może ona faktycznie jest chora?
Tak, jest chora. Na lenistwo. Pewnie ma to po mnie. He?
A właśnie, tato, bo podnieśli mi znowu kurs hiszpańskiego o 200 zł. Pożyczysz mi?
No pewnie, trzymaj, o.
Dzięki!
Ucz się, ucz. Ej! O, Mufinka! Słuchaj, jest sprawa. Ogólnie zamówiłem nam wakacje. Tak jak dobrze wiemy, uczysz się tego hiszpańskiego i mi właśnie poleciło Hiszpanię. Skoro ty tak dobrze go umiesz, to zajmiesz się tam wszystkim tłumaczeniem. Mama będzie na pewno bardzo z ciebie zadowolona.
Tak.
Dobra, to na razie.
Ale czekaj! Pushi, ucz się tego hiszpańskiego, dobra? Przydaj się na coś. Jak było w szkole, dziewczynki? Było super, mamo, i dostałam szóstkę. Och, kolejna szóstka do kolekcji. Może zacznę oprawiać je w ramki? Hola, hola, młoda domo. Kurczę. A ty co dostałaś? No bo wiesz co, pani zachorowała i sprawdzian odwołali, tak. I ja ci mam niby uwierzyć? Chodzisz do tej samej klasy, co twoja siostra. Pomyliłaś mnie chyba z ojcem. Ja nie dam się nabrać na wasze nastoletnie numery.
Ej! No tak bywa.
Nie mam kasy na perfumy, a kończą mi się moje. Mama się nie skapnie. Jak trochę sobie ich pożyczę. Okej. Pięknie. O, jeszcze tylko perfumy. Co już nie ma? Wiecie, ostatnio jakoś tak strasznie szybko kończą mi się te perfumy. Ha, pewnie mniej nalewają w tych fabrykach. No i słuchaj, Marta, starzy mi znowu szlaban dali. Żenada. Może spróbuję się wymknąć balkonem i pójdę z wami do kina. Tylko poczekam, aż tata zaśnie przy pizzy, a mama pójdzie na zumbę. Muffina, pomóc ci w lekcjach? Muszę kończyć, Marta. Kabel bezprzewodowy przyszedł do pokoju. Ej! Co to takiego? To jest tatuaż? No tak, to żaba. O matko, moje serce. Czy ja ci pozwoliłam zrobić tatuaż? Czy miałaś moją... Kitosław? Mamo, ale to jest henna, spokojnie. Uff, co ty chcesz, żebym dziecko na zawał padła? Ale moment, przecież ty też masz tatuaż. Ty możesz, a ja nie? A no tak. Bo ja, moja droga, jestem już dorosła. Życie jest nie fair.
Ej, kochani, ja też mam, zobacz!
O, tata też ma. No istny cyrk w tym domu.
A co tu taka cisza? No nie mówcie, że znowu się pokłóciłyście.
Nie chcę się zarazić wrednością tej osoby. Do tego kabla nie ma sensu się odzywać.
A kiedyś byłyście nierozłączne.
Tata bez mamy to nawet nie wie, gdzie chowa skarpetki. No i głowę. <laughs>
Pamiętacie to?
Tato, kupiłam ci prezent.
Tak, Mafinka? O, a jaki?
Proszę bardzo, do pushiny.
Czy to najnowsza kolekcja Marshmallow Pusheen?
Opakowanie z pushinami.
Czy ona jest bardzo droga?
Wiem, że bardzo lubisz pushiny, a ostatnio pożyczyłeś mi 5 zł, a ja ci ich nie oddałam, więc stwierdziłam, że kupię ci je za 120 zł.
A tam 5 zł, no. Ale dziękuję ci bardzo. Słuchaj, to ja ci dam więcej. Co? To ma kalorie? No widzisz, pizzerko, wszystko teraz ma kalorie.
Nieważne ile będę miała lat, zawsze będę was kochać, bo jesteście moimi kochanymi squishmallowsami. Okej, dobra. Nagram sobie stories na Instagram. Jeden profil. No nie! Skąd tu tyle pluszaków? One się wiecznie tu walają. Kiedy to z tego wyrośnie? Jedź, jakie cudne akcesoria sobie kupiłam. To jest płyn do dezynfekcji z żabką, a to jest balsam do ust. Właśnie, żabko! Patrz, zakładamy teraz żabową kolekcję. Lepsza pomadka czarna czy taka bordowa? Czarna będzie taka w sumie buntownicza. Karolowi się spodoba.
Jaki Karol?
Karol? Karolina powiedziałam, tato. Znowu się przesłyszałeś.
A, Karolinka, a co tam u niej słychać?
Uff. Wiesz co, dobrze się tam powodzi w tych Karolowicach.
O, to super, zawsze chciałem tam pojechać. Możemy ją odwiedzić?
O nie, o nie, o nie, już, już, już. Nic ci się nie stało. Wszystko będzie dobrze, wiesz? No, moje biedactwo. Pewnie Muffina cię uderzyła, prawda? Ach, ja z nią nie wytrzymam. Ale popracuję nad nią. Plusz. Kto kupuje takie buble? Kto to w ogóle chce używać? Przecież już nie mamy dziecka w domu.
O, nauczyłaś się gotować. Co nam gotujesz?
Nie. Szukałam płatków, bo Muffina kupiła tylko takie. Za dużo kolorów w nich. A te będą idealne. O, moje płatki! One są serio super. Jeszcze tych nie testowałam, ale te są z marshmallowami w pastelowych kolorkach. A tu będzie chyba jakaś tęcza, więc cute.
Najpierw mleko, potem płatki.
Nie, najpierw płatki.
Najpierw, dzieciaki, to miska.
Dzieciaki? Sam jesteś dzieckiem.
Taka z ciebie dorosła? No to sama sobie opłacisz lekcję hiszpańskiego.
Ale moment, przecież jak ja jej nie opłacę, to nie dogadasz się w Hiszpanii.
Moja droga, ja sobie translator zainstalowałem na telefonie, więc dam radę. Sorry.
Przestańcie się kłócić. O, jaki super przepis na pankejki! Zrobię rodzicom pankejki, jak wrócą z pracy, przynajmniej będą mieli jedzonko. Co ty, znowu musisz się podlizać rodzicom? I gotowe! Ej, wyszły ładne! I na pewno rodzicom starczą, będą zadowoleni. O nie! Zapomniałam! Miałam zadzwonić do babci, że życzę jej 100 lat z okazji jej imienin. Dobra, lecę! O! Muffinka zrobiła pankejki rodzicom. Mam pomysł. Tato, zrobiłam ci pyszne pankejki.
Wow, jakie piękne pankejki! Naprawdę super ci wyszły! No, musiałaś się naprawdę bardzo postarać.
Tylko wiesz, no bo potrzebuję ostatnio stówy na składniki do gotowania. Tak, smacznego.
Jasne, nie ma problemu, trzymaj!
No i wiesz, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, babciu. Kocham cię. O, gdzie są pankejki? O, tato, widzę, że zjadłeś pankejki. Smakowały ci?
Tak, córeczko, pyszne były. Naprawdę Mufinka się postarała.
Mufinka? Przecież to ja zrobiłam.
Jak to ty? O nie, moja stuwa!
O mateczko, Mufinko, przewróciłaś się, już cię poprawiam. Słuchajcie, wszyscy zrobimy wspólnie herbatkowe przyjęcie dla pluszaków. I spokojnie, Jumbo Squishmallow się. Mufinka tym razem nie będzie zaproszona. Już więcej ci krzywdy nie zrobi.
Zawsze tak mówi, a kończy się tak samo.
Tato, co ty robisz?
Ja co robię? Szukam prezentów na święta, bo nie wiem, gdzie mama je schowała.
Tam, gdzie zawsze, tato. Ale ci nie powiem.
Nie ma psucia magii świąt.
Szafka nad lodówką.